Wyobraź sobie świat, w którym nie istnieją creepery, nie ma diamentowych kilofów, nigdy nie usłyszałeś tego charakterystycznego po upadku z wysokości. Świat, w którym Minecraft się nie udał. Brzmi absurdalnie? A jednak, w tym filmie przeniesiemy się do alternatywnej rzeczywistości, do świata, gdzie gra Notcha nigdy nie stała się globalnym fenomenem. Co by się zmieniło? Jak bardzo inaczej wyglądałby dziś internet, gry, nasze wspomnienia? Przygotuj się. To podróż do świata, który mógłby istnieć, ale całe szczęście nie musi. A co jeśli Minecraft nigdy by nie wypalił? W tym scenariuszu cofamy się do dwa tysiące dziewiątego roku. Markus Persson, znany jako Notch, publikuje alfę swojej gry, Minecraft. Ale coś jest nie tak. Mało kto ją zauważa. Fora milczą. YouTuberzy jeszcze nie nagrywają. Ludzie nie czują magii. Grafika zbyt kanciasta. Rozgrywka bez celu. Pierwsze komentarze są chłodne. Nuda. Gra sprzedaje się słabo. Notch traci motywację. Projekt powoli zamiera. Cicho, bez echa. Ot kolejna ciekawostka z T I G Source, która przepadła w morzu innych eksperymentów. Bez wiralowego efektu, bez kultowego wideo SINnanersa, bez Reddita, bez Twittera Notcha. Minecraft nie trafia na swój moment. Zostaje zapomniany jako dziwny projekt z blokami, który nigdy nie znalazł swojej publiczności. Bo kluczowy był nie sam pomysł, ale społeczność. W dwa tysiące dziewiątym roku internet jeszcze nie dojrzał do gry takiej jak Minecraft. Brakowało masy graczy głodnych kreatywnych światów i platform, które mogłyby tę grę ponieść dalej. Inne sandboxy były zbyt hermetyczne, za trudne lub zbyt ograniczone. Minecraft bez forów, YouTube'a i Twitcha nie miał gdzie wybrzmieć. Nie było jeszcze tej fali wspólnej zabawy, memów, serwerów i narracji, które później wyniosły grę na szczyt. W tej alternatywnej rzeczywistości Minecraft po prostu nie zaistniał i świat gier wideo wygląda dziś zupełnie inaczej. Bez Minecrafta nie ma eksplozji sandboxów. Gry survivalowe rozwijają się wolniej, często zostają w niszy. Twórcy gier indie nie mają jasnego sygnału, że jeden człowiek może podbić świat. Silniki takie jak Unity i Godot nie zdobywają aż takiej popularności. Bez sukcesu Minecrafta nie ma dowodu, że proste, kreatywne gry mogą zarabiać miliony. Gry kreatywne istnieją, ale gdzieś na marginesie, Eksperymenty, nie hity. Roblox nadal działa, ale bez tej samej energii i społeczności. Fortnite może nadal jest tylko P V E, nigdy nie staje się tym, czym jest dziś. Cała fala open worldów bez jasno określonego celu po prostu nie nadchodzi. Branża się rozwija, ale bez jednej z największych rewolucji w jej historii. Minecraft był jak iskra. Pokazał, że gra bez celu może być celem samym w sobie. Że grafika nie musi być fotorealistyczna, by wzbudzać emocje. Bez niego twórcy boją się ryzykować. Branża gra bezpiecznie znacznie dłużej. To może być jedna z najbardziej zauważalnych zmian. Bez Minecrafta YouTube wygląda zupełnie inaczej. Nie powstają kanały takie jak PewDiePie, Dream, DanTDM, Gplay. Dzieciaki nie nagrywają siebie budujących domy z piasku i drewna. Nie ma minecraftowych animacji, machinim, roleplayów, speedrunów. Polski YouTube? Żadnego Wojana, Paliona, Vito czy Belli. Wielu twórców nigdy nie zaczyna kariery, albo próbują z innymi grami, ale już bez tego sukcesu i bez tej publiczności. Minecraft był jak trampolina dla nowego pokolenia twórców. Prosty do nagrywania, dostępny na każdej platformie, modowalny, zawsze świeży. Dzięki niemu YouTube Gaming eksplodował. Bez Minecrafta era let's playów nigdy nie osiąga takich zasięgów. Nie ma fali kanałów rodzinnych, dziecięcych, edukacyjnych opartych na grze. Nie ma wiralowych serii z wyzwaniami, parkurami czy potworami z modów. Bez sukcesu Minecrafta Microsoft nie kupuje Mojangu za dwa i pół miliarda dolarów. To nie tylko brak jednej transakcji, to brak sygnału, który zatrząsł całą branżą. Gry niezależne są warte miliardy. Bez tego zakupu wielkie korporacje mniej interesują się małymi studiami. Nie ma tej samej presji, by szukać kolejnego Minecrafta. Xbox nie ma swojego uniwersalnego hitu dla każdej grupy wiekowej. Game Pass rozwija się wolniej. Brakuje ekskluzywności, która przyciąga graczy spoza typowego rynku triple A. A może Microsoft kupuje coś zupełnie innego? Albo wcale nie rusza w kierunku gier kreatywnych i społecznościowych? Nie wiadomo. W świecie, gdzie Minecraft nigdy nie odnosi sukcesu, kto przejmuje jego miejsce? Terraria? Może zyskuje większy zasięg, ale bez trzeciego wymiaru to nie to samo. Roblox ma szansę przyciągnąć część graczy, ale brak mu tego survivalowego serca. Scrap Mechanic, Blockland, Trove próbują, ale żadna z tych gier nie łapie tej samej magii, bo ostatecznie ktoś by spróbował. Ktoś stworzyłby grę z blokami, craftingiem i otwartym światem. Pytanie tylko, kiedy i w jakim stylu. Nawet gdyby powstał klon Minecrafta, czy miałby ten sam klimat, tę samą muzykę, czy Ruben nadal byłby świnką, czy raczej pieskiem? Na te pytania nie poznamy odpowiedzi.
W świecie bez sukcesu Minecrafta Markus Persson nie staje się legendą. Może wraca do pracy jako programista w firmie gamblingowej, może tworzy inny projekt, który przepada w ciszy, a może porzuca gry na zawsze? Jens Bergensten pewnie nadal tworzy gry, ale już bez takiego impaktu, bez tej globalnej sceny. Cały zespół Mojangu rozchodzi się po rynku, każdy w swoją stronę. Nie ma Minecraft Legends, Earth, Dungeons, bo nie ma marki, która by to wszystko napędziła. Dla wielu z nich ta historia potoczyłaby się zupełnie inaczej. Czy to znaczy, że świat nigdy nie zobaczyłby gry takiej jak Minecraft? Nie do końca. Pomysł na kreatywne sandboxy, wokselowe światy i budowanie bez granic już wisiał w powietrzu. Technologia dojrzewała, społeczność była gotowa, ale bez Notcha i bez jego konkretnej wizji to wszystko przyszłoby później, inaczej i prawdopodobnie nigdy nie byłoby takie samo, bo Minecraft to nie tylko pomysł, to klimat. To tempo gry, spokojne jak letnie popołudnie. To dźwięki, które rozpoznajesz po jednej nutce. To pikselowy zachód słońca, który pamiętasz z dzieciństwa. Niby proste, ale nikt nie zrobił tego tak jak Mojang i prawdopodobnie nigdy nie zrobi. Na szczęście Minecraft istnieje i zmienił wszystko. Gry, YouTube, popkulturę. Dał ludziom miejsce do tworzenia, odkrywania i opowiadania historii. To coś więcej niż gra. To wspólna przestrzeń pełna wspomnień, emocji i przygód. A gdyby się nie udał, świat byłby mniej kolorowy, mniej kanciasty, mniej nasz. Ale dzięki niemu świat jest dokładnie taki, jaki powinien być. Z kilofem w ręku i świnką u boku. Nie wszystko musi się udać, ale kiedy coś się uda naprawdę, może zmienić życie milionów ludzi. Minecraft to zrobił i za to dzięki. Dziękuję również Wam, że dotrwaliście do końca tego odcinka. Jeśli materiał Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych podobnych filmów. A w komentarzach koniecznie dajcie znać, jak Wy wyobrażacie sobie świat bez Minecrafta, co według Was zmieniłoby się najbardziej. Czekam na Wasze opinie i jak zawsze do zobaczenia w kolejnym odcinku.